Volkswagen Garbus to auto z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Napędza je silnik o mocy trzydziestu koni mechanicznych i pojemności jednego i dwóch dziesiątych litra. Do tej pory auto pokonało siedemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów.
W oryginale ten samochód był czarny. I tak według kodu, według kodu to, to, to jest czarny, a, a ja akurat jak to auto naprawiałem, renowację wykonywałem, no to znalazłem taki lakier, on się nazywa Porsche Grey, czyli tak naprawdę do twórcy tego samochodu, do Ferdynanda Porsche.
A, czyli jest przelakierowany.
I, i, i taki wybrałem.
Mhm, czyli, czyli te, czyli...
Ale jest to z palety tych lat, z palety tych lat.
Ale widzę, że jeszcze kilka akcentów jest z Porsche, bo, bo chyba te dekielki, czy nie, koła całe.
Tak, mamy kilka akcentów, tak. Całe, całe alufelgi mamy tak naprawdę z Porsche dziewięćset czternaście, tak zwane ciasteczka.
Ale to nie są fuksy, bo były fuksy jeszcze wychodziły w dziewięćset jedenaście, one były takie bardziej
Nie, fuksy były już później w jedenastkach, a to jest jeszcze, jeszcze wcześniejszy element, dokładnie dziewięćset czternaście miała tak zwane właśnie cookie cutters i, i, i potocznie ciasteczka. Do, dokładnie, dokładnie tak.
ciasteczkowe kółka.
Także to mamy z Porsche.
No wyglądają jak ciacho.
Auto cały czas oczywiście jest w oryginale. Detale, które są nieoryginalne, to można powiedzieć te łabędzie lusterka, które tutaj mamy, szyby, szyby tutaj tylne, uchylne, żeby zastąpić troszkę klimatyzację, żeby można było podróżować i się nie grze-.
No wiadomo, że w tych latach klimy nie ma. Fajnie jest, bo jest ten dach otwierany.
No nie było. Ale jest faldach, także duża wartość tego auta to jest ten faldach. Powiem szczerze, tych samochodów było dużo mniej i przez ten faldach jego wartość na pewno zdecydowanie jest wyższa.
Kolor...
Samochód jest kolekcjonerski, ja nim na co dzień oczywiście nie jeżdżę. Mam jeszcze kilka innych zabytkowych Volkswagenów i uznałem, że po prostu mam już ich za dużo i, i któryś, na któryś musiał paść. Padł akurat na tego, że, że, że chcę się go na dzień dzisiejszy pozbyć. Tutaj widzimy nawet lampy żółte.
No właśnie widzę, że są żółte, oryginalne, nie są oklejane.
One są właśnie... One są oryginalne, tutaj widzimy nawet napis Hela, także to, to jest oryginalna lampa z tamtych lat.
I to są Hela. Mhm. Te wszystkie chromowane elementy to zachowały się, czy musiał pan wymieniać?
Teraz tak, jeżeli chodzi o zderzaki, są oryginalne. Właśnie to jest bardzo też w, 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 duża wartość, bo te zderzaki można kupić. Chińskie i, i różnej produkcji podrabiane. One już po dwóch, trzech latach widać jakieś korozje. Te zderzaki przód i tył są oryginalne, zostały tylko odnowione, odczyszczone.
Inne jakieś są logo, nie?
Tak, już wytłumaczę, bo, bo tak naprawdę Volkswagen do dzisiaj jest produkowany w Wolfsburgu.
Wolfsburg i...
Oczywiście ma wiele fabryk na świecie, ale ta główna to, to Wolfsburg i to jest tak naprawdę zamek w Wolfsburgu.
Chyba pierwsze te garbusy to gdzieś w Brazylii były.
I to już później, jeszcze później, tak, ale początek, czyli, czyli Niemcy i to jest właśnie znaczek zamka Wolfsburga, czyli pierwsze takie logo volkswagenowskie, jakie było, a potem się już pojawiło normalne V W, które tutaj mamy u góry na masce.
Później. Mhm.
Tutaj mamy jeszcze silnik, co może bym e, chciał panu pokazać. Panie Jacku, i tutaj mamy tak, oryginalny silnik, tak zwany kominek z tego roku, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy, który dostał dodatkowo e, modyfikację, dwa gaźniki e, tutaj dodane. Zresztą za chwilę go odpalimy, to, to pokażę, jak ten silnik również pracuje.
Ciekawie się ogląda z panem, bo pan ma dużo informacji, dużo wiedzy na ten temat, a ja zawsze dużo muszę rozmawiać, mama, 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 bo ludzie przychodzą nieśmiało i tak dalej i zawsze ja muszę przegadywać, a tu jest fajnie, bo
Pierwszego Garbusa miałem, jak miałem dziewiętnaście lat. To był mój pierwszy Garbus, dlatego ja tym żyję całe życie. To co, ja może go ściągnę i, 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 i pokażemy resztę.
nie no, taki cukierek jest, naprawdę jest cukierek, no.
Dziękuję bardzo. To co, ja w takim układzie wypnę te pasy i proszę mi dać kilka minut na ogarnięcie.
Zdejmowaniu auta z lawety, przy zjeździe z tej lawety, no troszeczkę się martwiłem, bo taki naprawdę fajny samochód po renowacji.
Można, można. Oj, pomału.
O włos chyba, tak?
Dobra, tak, o włos, dosłownie o włos. Jeszcze kawałeczek i by po prostu te, zdarł sobie te końcówki y, od y, tylnego wydechu. O, tu widzę, tu widzę jeszcze kilka pytań będzie z mojej strony, bo widzę nawet, że jest jakiś nietypowy pedał gazu.
Tak, pedał gazu jest całkowicie z tamtych lat, to jest dokładnie rolka. Także tutaj e, trzeba się do tego przyzwyczaić, że, że mamy kółeczko, które, które, które pod kółkiem.
To widzę po raz pierwszy.
Tak, ale, ale to jest oryginalność.